Szczęść Boże. Cenzura. Cenzura atakuje. W kampanii wyborczej ta rzecz staje się z dnia na dzień coraz bardziej ewidentna, coraz grubszymi nićmi szyta. Reżim już, szczerze mówiąc, sam nie wie, co robić, wprawiony w dygot, drżączkę przez nas, przez Konfederację. Korwin, Braun, Liroy, narodowcy, głosujcie na nas, szanowni państwo, chociażby dla tej frajdy, jaką jest obserwowanie krzątaniny funkcjonariuszy frontu ideologicznego, pełniących obowiązki niezależnych, a jakże publicystów i dziennikarzy. Oni nawet czasem już mają problem z właściwym obiegiem informacji po swojej stronie. Na przykład w telewizji Rzeszów prowadzący debaty kandydatów do Europarlamentu nie został w porę poinformowany przez swoich przełożonych, że debat tych będzie mniej, a może w ogóle się nie odbędą. No, takie tam różne qui pro quo. To niedogranie niewątpliwie wynika z tego, że mamy dziś do czynienia z cenzurą niejako zdywersyfikowaną. Tak jak życie polityczne w post-PRL-u ma tę, nie ukrywajmy, zaletę, że mafie, służby i loże mają nie jeden scentralizowany ośrodek dyspozycyjny, jak to było za reżimu sowieckiego, ale konkurują ze sobą gangsterzy. Zieloni wygryzają niebieskich, teraz niebiescy na przykład w Monie wykaszają zielonych i stąd pewne niedogrania i stąd przecieki. No po prostu jak trwa wojna gangów, jak buldogi gryzą się pod dywanem, to od czasu do czasu ktoś tam wylatuje czyjeś odgryzione ucho spod tego dywanu i my się dzięki temu czegoś więcej dowiadujemy. Ale cenzura działa. Za PRL-u to była cenzura instytucjonalna. Ja pamiętam cenzurę, która wtedy nazywała się Głównym Urzędem Kontroli Prasy, Publikacji i Widowisk. Pamiętam nie z własnych doświadczeń, gdyż przecież jako przedwcześnie rozpolitykowane pachole jednak sam do urzędu nie chadzałem, ale moi bliscy, szanowni państwo, robiący w kulturze, sztuce, nauce, także w dziennikarstwie za czasów PRL-u, wiele na ten temat opowiadali. Mój ojciec, reżyser teatralny i kierownik artystyczny teatrów, Opowiadał o także i tej rutynie kontroli widowisk. Mój stryj, nieszczęsny dziś sam funkcjonariusz frontu ideologicznego, ale za PRL-u pamiętam jego relacje o wizytach w cenzurze wtedy chyba z redakcji Niedzieli Częstochowskiej. Cenzura była w Opolu, ta delegatura GUKPPIW. Więc to była cenzura instytucjonalna, przynajmniej było wiadomo, dokąd stukać i z którym koniem się kopiemy. Za PRL-u schyłkowego w latach 80., to już nawet niektóre tam katolickie redakcje odważały się i mogły zasygnalizować cięcie. W takich kwadratowych nawiasach pojawiała się informacja, że właśnie tutaj ta ustawa o GUKPPIW zadziałała. Więc był to bardzo ważny krok w stronę wolności, <laughs> że paradoksalnie za komuny można było odnotować to cięcie. Wtedy koncesjonowana opozycja korzystała z tych możliwości. Dziś łza się wokół kręci, ponieważ takich kwadratowych nawiasów nigdzie nie zobaczymy. A cenzura przecież działa, bo instancje cenzury trwają wmontowane w samo wnętrze, autorskie wnętrze, że tak powiem, bo ważniejsza jest ta cenzura na poziomie kadr. Ona jest ważniejsza nawet od samego urzędu cenzorskiego. Za PRL-u urząd cenzorski, on, proszę Państwa, w gruncie rzeczy odgrywał tylko i aż rolę takiej instancji kontrolnej. Komórka kontroli jakości w systemie, w tej fabryce przemilczenia i przekłamania. Dziś mamy dalej całą dolinę, tak, takich fabryk, całe kombinaty przemilczenia i przekłamania, ale brak takiej instancji kontrolnej <laughs> powoduje paradoksalnie, że trudno jest nam dzisiaj czasami złapać cenzora za rękę. Czy tego cenzora przy Woronicza w Warszawie, czy przy Wiertniczej, czy cenzora z Torunia. Tego cenzora z Torunia tam ostatnio chyba troszkę sumionko rusza, bo właśnie na przykład nasza Konfederacja w ogóle pojawiła się tam gdzieś na radarach i nie zawsze w jednoznacznie niepochlebnym kontekście. To dobre, to dobre. Robotnicy ostatniej godziny też mile widziani. Ale reżim Reżim jednak czuwa, bo to z jednej strony mamy otulinę propagandową tego reżimu, właśnie ten Zjednoczony Front Przemilczenia i Przekłamania, media gadzinowe od Gazety Wyborczej do Gazety Polskiej, które walcząc ze sobą zaciekle na co dzień, jednak w kwestiach zupełnie pryncypialnych zachowują pełną zgodność. To znaczy nikt tam nie kwestionuje jedynej słuszności aktualnego ustroju i aktualnych sojuszy. Jak za PRL-u. Tak? Jak za PRL-u. Wprawdzie wektory tych sojuszy odwrócone, ale odbicie rzeczywistości jak w krzywym zwierciadle jednak dość symetryczne. Więc mamy tę otulinę propagandową, ale działa też partia i ostatnio ta partia piorunem przegłosowała zmianę artykułu 212 kodeksu karnego, tego artykułu, z którego tam teoretycznie można się bronić przed pomówieniem. W praktyce bardzo to jest niełatwe, proszę <laughs> Państwa, bardzo niełatwo jest się w Polsce wyprocesować dobre imię własne, zachować, bronić go przed sądem. W praktyce niestety działa ta zasada goebbelsowska, że tam właśnie jak się obrzuci nieczystością, to coś tam się przyklei i zawsze, zawsze już będzie chodziło. Trudno. Taki los, nie uskarżam się, taki los, jak wstępujemy w szranki, wchodzimy w życie publiczne, to po prostu nie jesteśmy w stanie już ze względu na uwarunkowania czasoprzestrzenne, nie jesteśmy w stanie siedzieć w sądzie i non-stop procesować się o to, co tam przekłamali, przekręcili. Stąd wielka moja prośba o to, żeby interesować się tym, co na przykład ja osobiście rzeczywiście mówię, a nie koniecznie wyciągać jakieś dalej idące ostateczne konkluzje na podstawie tego, co inni mówią o tym, że ja mówię. 212 artykuł został zmieniony i tak już, proszę Państwa, będzie można dostać nawet i śmieją się niektórzy, roczek za mema. Roczek za mema. <laughs> Będzie można dostać karę więzienia za zamieszczanie w przestrzeni internetowej takich komunikatów, które skarżący prokurator, bo to może być i z oskarżenia publicznego, zdaje się, uzna za nieodpowiadające rzeczywistości. Więc jeśli na przykład ktoś zamieszcza w sieci podobiznę redaktora Sakiewicza z uszami Urbana, bo prawda, w Photoshopie czegoż się nie da dzisiaj sprokurować, no to niewykluczone, że pójdzie pan redaktor do sądu, wcześniej podda się jakimś badaniom antropomorficznym, Otrzyma zaświadczenie od biegłego, że jego małżowiny uszne nie wyglądają tak jak na tym obrazku i wtedy być może sądownie będzie można czołgać po sądach, nie daj Boże wtrącać do ciemnicy także i tych, którzy takie rzeczy publikują. To wszystko razem ACTA 3+. ACTA 3+ to jest kompleksowa ochrona reżimu przed niewygodną prawdą. Swoje tutaj, swój wsad ideowy i prawny dorobek dał nam Eurokołchoz. Implementacja zasad eurokołchozowych pod pretekstem obłudnym ochrony praw autorskich to już działa. I tutaj, prawda, zgodnie imperialiści dążą do narzucenia nam tych rozwiązań, ale jedynie słuszna partia, Prawo i Sprawiedliwość, Żoliborska Grupa Rekonstrukcji Historycznej Sanacji daje swój oryginalny wkład. To, jak działa reżimowa telewizja, to już przechodzi niniejszym do legendy w tych wyborach. Już takie grube pociągnięcia, jak odwoływanie już nawet nie z dnia na dzień, tylko z godziny na godzinę odwoływanie debat, które tam rzekomo ustawowo z parytetu nam się należały jakiś czas antenowy, to grubo telewizja szyje. I teraz do tego jeszcze mamy tę pogróżkę, ten artykuł 212 zmieniony, tak zmieniony, że aż skądinąd współtworzący tę otulinę propagandową reżimu Związek Funkcjonariuszy Frontu Ideologicznego, Związek Dziennikarski jeden tam protestuje, upomina się. No cóż, koledzy, lepiej późno niż wcale. Stowarzyszenie Dziennikarzy Polskich, mam nadzieję, lepiej późno niż wcale, ale myślę, że to powinien być dla was asumpt do własnych rachunków sumienia, jeśli je jeszcze, szanowni, zachowaliście, boście przez tę całą kadencję czuli się świetnie, uczestnicząc w tym procederze wykaszania wszystkich nie naszych <laughs> z mediów, które aktualny reżim przejął, objął wielkobraterską kontrolą. Wchodziliście w to jak w masło, obsiadaliście te tam, prawda, krzesełka w redakcjach, foteliki w programach publicystycznych, współtworzyliście otulinę propagandową, współtworzyliście ten zjednoczony front przemilczenia i przekłamania.
Działaliście ostro właśnie na tym kierunku wprowadzania narodu w uliczkę jednokierunkową sojuszy bezalternatywnych. To wy, szanowni drodzy dziennikarze, <laughs> niepokorni, niezależni, a jakże pełniący obowiązki prawicowych, mieliście za punkt honoru udawać przez lata, lata, długie lata, że nie ma od na przykład kwestii żydowskiego antypolonizmu i żydowskich roszczeń wobec Polski. Teraz następuje lekkie wybudzenie, myślę, że też i swędzenie sumień, bo zauważyliście, że wcześniej uzgodniony podział tortu może się nie powieść tak do końca. Zauważyliście, że Konfederacja, no cóż, psuje szyki, komplikuje nieco tę sytuację. Cieszę się, cieszę się. Witajcie w prawdziwym życiu z artykułem 212 wprowadzonym przez waszą, szanowni kochani, władzę. Ale, szanowni państwo, właśnie te zabiegi, cenzorskie zabiegi składające się na system, który nazywam ACTA 3.0+, to już przekracza miarę groteski. Myślę, że wybudzenie, nie tylko internetowe wybudzenie, nie zakończy się tylko wzmożeniem na odcinku lajkowania i pochlebnego komentowania. Mam nadzieję, że zobaczymy się w innym życiu po tym, jak szeroką ławą pójdziecie Państwo do urn i oddacie głos na tych, którzy wam głosu odbierać nie będą. Precz z ACTA 3+. Niech żyje wolność, ze szczególnym uwzględnieniem wolności słowa. Z Panem Bogiem.